Co Blanka z Rolnika ogłosiła przed świętami, inspiruje innych. Blanka, uczestniczka programu Rolnik szuka żony, zaskoczyła fanów tuż przed Wielkanocą, nie mogąc dłużej zatrzymać swojej radości. W trakcie przygotowań do świąt postanowiła podzielić się szczęściem ze swoimi obserwatorami na Instagramie. Choć miłosne perypetie Blanki z Arturem, rolnikiem z dziesiątej edycji programu, zakończyły się szybko, to jej życie osobiste nadal wzbudza duże zainteresowanie. Blanka, która walczyła o serce Artura, teraz pochwaliła się swoim nowym partnerem na swoim profilu na Instagramie. Zdjęcie z romantycznej randki w plenerze opublikowane na Insta Stories w Wielki Piątek było prawdziwym zaskoczeniem dla fanów. To pierwszy raz, gdy Blanka zdecydowała się pokazać twarz swojego ukochanego publicznie. Ich zakochane spojrzenia i szczere uśmiechy mówią same za siebie, świadcząc o rozwijającej się relacji. Blanka i jej partner cieszą się wzajemnym uczuciem, co jest widoczne dla wszystkich, zwłaszcza że ukochany nie szczędzi jej gestów romantyzmu. Obserwując ich szczęście, fani nie mogą się doczekać kolejnych ujęć i wydarzeń z ich życia. Czekając na więcej szczegółów z życia Blanki, fani zastanawiają się także, jak potoczą się losy uczestników kolejnej edycji Rolnika szuka żony, której premiera zaplanowana jest na najbliższą niedzielę w T V P jeden. Z zainteresowaniem oczekuje się również, czy w kolejnej edycji Rolnika szuka żony pojawią się równie barwne postaci jak Blanka i Artur oraz jakie miłosne perypetie czekają na nowych uczestników programu. Widzowie nie mogą się doczekać, aby poznać nowe historie i śledzić rozwój relacji między rolnikami a ich potencjalnymi partnerami. Premiera zapowiada się emocjonująco, a fanów programu czeka wiele niespodzianek i wzruszeń. Biorąc pod uwagę popularność poprzednich sezonów oraz coraz większe zainteresowanie życiem uczestników po zakończeniu programu, oczekiwania względem nowej edycji są wysokie. Premiera programu zapowiada się więc nie tylko jako okazja do obserwowania romansów i burzliwych uczuć, ale także jako możliwość poznania ciekawych osobowości i inspirujących historii życiowych.